Postęp w technologii drukowania daje wiele możliwości, także w zakresie designu. Szkło z nadrukiem okazuje się być znakomitą alternatywą dla płytek ceramicznych czy ścianek działowych z płyt regipsowych.
Ze szkłem możemy robić wiele realizacji. Takie rzeczy jak drzwi szklane, ścianki działowe, duże zastosowanie, dużo rzeczy też robimy do kuchni, czyli ekrany kuchenne, płytki szklane. I wydaje mi się, że to klientów przekonuje.
Kolejną z zalet jest możliwość dowolnego wyboru grafiki. Nie jesteśmy ograniczeni do palety wzorów dostępnej w sklepie. W tym zakresie ogranicza nas tylko wyobraźnia.
Grafiki albo klienci podsyłają z serwisów internetowych, albo wysyłają swoje zdjęcia, na przykład jakieś z wakacji krajobrazy, albo zdjęcie rodziny.
Zauważalne są już także pewne trendy.
Jeśli chodzi o kuchnię, których bardzo dużo robimy, no to często zioła, warzywa, owoce, coś takiego. Często też mosty, most brukliński jest bardzo często drukowany w różnych odcieniach, w różnej kolorystyce, w zależności od tego, jak chce klient.
Żeby prześledzić proces powstawania takiego druku, odwiedzamy drukarnię Luxpol. Wybrana grafika trafia do projektantów, którzy wprowadzają korekty barwne oraz dopasowują ją do wymiarów szkła. Tworzą wizualizację, dzięki czemu można sprawdzić, jak dana grafika będzie się w rzeczywistości prezentować. Po akceptacji przystępujemy do druku. Szkło, które drukarnia zamawia u szklarza, posiada już wycięte otwory na gniazdka elektryczne, zawiasy bądź pokrętła baterii do wody. Druk odbywa się na dwóch rodzajach szkła, hartowanym i niehartowanym.
Główną zaletą szkła hartowanego jest bezpieczeństwo. Jest to szkło, które zupełnie inaczej zachowuje się po stłuczeniu. Nie posiada po prostu ostrych krawędzi i nie ma możliwości skaleczenia się takim szkłem.
Przygotowujemy szkło do druku. Drukarz czyści je z wszelkich zabrudzeń, kurzu, śladów palców. Następnie na powierzchnię nakłada specjalny podkład, który sprawi, że druk będzie się lepiej trzymał. Przygotowane szkło jest mocowane na ploterze UV. Poprzez niewielkie otwory w powierzchni stołu wydmuchiwane jest powietrze. Dzięki temu szkło można bezpiecznie na stole przesuwać. Nie musimy się obawiać o zarysowania. Gdy drukarz umieści je we właściwym miejscu, powietrze jest zasysane. Dzięki temu mamy pewność, że szkło nie zostanie poruszone podczas drukowania. Na tym stole można drukować na szkle o wymiarach 3 na 2 metry. Drukarz wybiera odpowiedni wzór i włącza ploter. Najpierw drukarka nakłada bezbarwny podkład, który gwarantuje, że druk będzie się trzymał szkła przez długie lata. Następnie drukowany jest wybrany wzór.
Jednocześnie podawana jest biała warstwa ochronna. Po drukowaniu szkło ściągane jest z plotera i odkładane do leżakowania, które potrwa około 40 minut. Po tym czasie nakładana jest folia ochronna, która będzie chronić druk przed zniszczeniem. Mamy gotowy produkt. Co z transportem? Potrzebny jest do tego odpowiednio przygotowany samochód ze specjalnym stojakiem do przewozu szkła. Dziś drukować możemy niemal na każdym rodzaju powierzchni, również na szkle, co jak widać daje wiele możliwości projektantom wnętrz. Fabryki w Polsce. Zasubskrybuj kanał, a na pewno niczego nie przegapisz. A jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o prezentowanej w odcinku firmie, odwiedź portal fabrykifpolsce.pl.